Ja już wiedziałam, że coś się dzieje po starcie na Diamentowej Lidze w Birmingham. E, wiedziałam, że coś jest nie tak, bo ja takie starty miałam tylko na, e, tylko na, na zakończenie sezonu. Wiedziałam, że coś jest nie tak i coś się dzieje z moim organizmem. Teraz przyszedł taki czas, że po prostu organizm jakby e, odmówił mi posłuszeństwa i, i nie mogę nic z tym zrobić. Zdecydowaliśmy z trenerem i psychologiem, że rok dwa tysiące dwudziesty jest najważniejszy w mojej karierze. Ja już e, do finału na Igrzyskach Olimpijskich weszłam i chciałabym przynajmniej to powtórzyć jakby w przyszłym roku. Rok olimpijski jest zawsze, dla, e, zawsze najważniejszy dla sportowca. Jest to e, impreza czterolecia. Ja e, co roku zdobywałam przynajmniej ogólnie jeden medal na Mistrzostwach Europy, e, zaczynając od dwa tysiące siedemnastego roku na Mistrzostwach, na Mistrzostwach Europy Seniorów i nie mogę ryzykować, że nie zdążę się wykurować do Igrzysk Olimpijskich, że te kontuzje, które mam, e, się pogorszą, bo ja na razie chodzę i na razie mogę chodzić o własnych siłach, no a nie chciałabym, żeby tak się zdarzyło jednego dnia, że będę trenowała i coś mi się stanie. Kontynuacja tego, co, co zaczęło się rok temu po przeszkoleniu wojskowym. E, no, zaczęło się od tego, że nosiłam na jednym ramieniu broń i przez tydzień na wielogodzinnych zaprawach i e, przeciążyłam sobie lewą stronę i całe pasmo biodrowo-piszczelowe i to mi nawracało. Ta, ta kontuzja już się, to, już się za mną ciągnie wiele miesięcy. No i Achillesy tak naprawdę to jest gdzieś tam ym, to odciążanie tamtej strony. Ja biegałam, troszeczkę y, zmieniła mi się technika biegu, e, zaczęłam odciążać tą stronę i po prostu przeciążałam sobie Achilles. Mam dwa stany zapalne w dwóch Achillesach, boli mnie kolano, też mam stan zapalny, także boli mnie więcej części ciała niż mam zdrowych. I trener mi zasugerował, że nie chcę patrzeć już, jak ja cierpię, bo ja tego nie, bo ja napra- y, tak naprawdę cierpiałam też ogólnie psychicznie, bo jestem tego typu zawodnikiem, że lubię startować, jak jestem dobrze przygotowana, jak mogę trenować cały czas, no a w tym roku zaraz po przeszkoleniu wojskowym w październiku tamtego roku przed halą nabawiłam się pierwszej kontuzji. Do hali mi udało się jeszcze przygotować, bo byłam jeszcze z takiej, bo byłam jeszcze w pędzie po Berlinie i miałam jeszcze tego treningu naprawdę bardzo dużo w nogach, więc y, mogłam spokojnie startować na hali. A tego treningu zabrakło do przygotowań do Mistrzostw Świata. Jeszcze byłam w stanie przygotować się na minimum na Mistrzostwa Świata, na minimum na Igrzyska Olimpijskie, ale nie ukrywajmy, że nawet ja z takim charakterem w końcu się musiałam poddać.